Dzisiaj pokażę Wam problem z otwieraniem tylnej kanapy w Fiacie pięćset. E, tu nie działał ten przycisk. E, właściwie nie działał z drugiej strony, ale tutaj Wam filmuję, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało i o co chodzi. Po prostu po naduszeniu nie można było otworzyć. Nie odryglowywał tego zamka, który tu jest. Tu już mam kanapę rozebraną. I teraz co tu trzeba zrobić, żeby do tego dojść, bo to nie jest wcale takie proste. E, trzeba niestety rozbierać całą tapicerkę, czyli tak, w tylnej części trzeba odkręcić to. Dalej, tutaj musicie odkręcić tą śrubkę pomiędzy, wyjąć ten element montażowy mocujący. Tak wygląda. Dalej z tej strony jest śrubka, którą też trzeba odkręcić. E, dalej to wszystko jest zaryglowane. Wtedy uda Wam się, podnosząc tą stronę do góry, tą stronę do góry, e, wyjąć z jednego i z drugiego dolnego mocowania i będzie można rozpocząć demontaż tapicerki. Zanim jednak zaczniecie demontaż tapicerki, trzeba jeszcze zdjąć takie cudo. To cudo, już Wam zaraz pokażę, jak ono wygląda. To cudo wygląda tak, ma zatrzaski po bokach, jak widzicie. Dwa zatrzaski i zatrzaskuje się na tych, na tych oto elementach. Nie? Także, także tu widać po prostu tym, właściwie to tak. E, także to trzeba trochę tutaj pokombinować, żeby odgiąć. Gdzieś próbować sobie od środka. E, ja to po prostu przesunąłem na bok mocno w jedną stronę i zacząłem odchylać, potem w drugą stronę i w ten sposób wyjąłem. Także tu musicie uważać, żeby nie połamać. Potem jak będziecie zdejmować dalej, czyli te elementy, te elementy są mocowane w następujący sposób. Widzicie, tu ma zatrzask i ten zatrzask wchodzi w tu, czyli jak już zdejmiecie tapicerkę, to od spodu tu włożycie sobie rękę i musicie nadusić, nadusić to i wyciągać go, wyciągać go do góry. Tak wyjmiecie te, te górne mocowania. Tapicerkę jak się rozbiera, to jest tak, tapicerka jest powciskana, oczywiście e, zakończenia są powciskane, powciskane w rowki, tak jak tu widać, o, jest naciągnięte, wciśnięte i ta tylna część też jest wciśnięta. Zaraz może to pokażę na tym, jak to tutaj wygląda.
O, tu jest taka krawędź i w tą krawędź jest wciśnięta najpierw ta przednia część, a potem tylna część tapicerki. I to tak jest tu dookoła, dookoła całe powciskane. Czyli żeby cały dół tutaj rozpiąć, no to trzeba niestety te dwa, tak jak mówiłem, to, to mocowanie odczepić, powyciągać sobie tutaj ile się da po obu stronach, wyjąć, wyjąć z tego mocowania i dopiero cały dół będzie można zdjąć tapicerkę. No i do naprawy musicie, jak widać, wszystko. O, coś tu ostrość była jakaś nie halo. Musicie całość yy, rozebrać. No i tak jak już, znaczy za chwilę Wam pokażę, jeszcze ja zrobiłem tutaj taką, taką blaszkę, która mocuje ten, yy, tą linkę, która pękła. Przynajmniej już będzie dzieci po dzieciach. Nowa linka, jak znam życie, by znowu pękła za jakiś czas. Tu widać dokładną przyczynę. <clears throat> Pęka tutaj mocowanie pancerza linki. O, tu jest kawałeczek jeszcze tego w tej w mocowaniu tej obudowy, bo to powinno tutaj być umocowane. Niestety to pękło, linka, pancerz się zsunął i dlatego nie można było tego otworzyć. Ja tu już dorobiłem taką blaszkę i teraz Wam pokażę, jak ją tu zamocuję. Tu już widać, jak umocowałem tą linkę. Oczywiście zawsze można na milion innych sposobów zrobić, chociażby na trytki, ale ja sobie wymyśliłem to tak. Zrobiłem taką blaszkę, śrubki, nakrętki. Przynajmniej jestem pewien, że to będzie się trzymało. No i teraz to musimy to zmontować z powrotem na miejsce i montować wszystko do kupy.